Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. I jak widzicie, pojedynek maluchów, czyli pojedynek naszych w zasadzie najlepszych zdrapek po dwa złote, super trzynastki i super siódemki, które najbardziej w sumie lubimy.
Siódemki.
No i mamy tutaj tak już na rozgrzewkę, żeby drapacz jak już potem miał moc do tych, do tych kolejnych.
No, ojeju. <laughs>
Zobaczymy, która z nich wypadnie lepiej.
Czy w ogóle wypadnie?
Tak.
Dobrze, no to co, ruszamy. Ruszamy z tymi maluszkami. Kto pierwszy wtedy ja już tak jak już wzięłam.
No tak, jak już wzięłaś, to tak może być. Ja trochę...
Eee, Monday z numerkiem sto, sto siedem.
Czekaj, troszkę to przybliżę, żeby to było lepiej widać.
To było coś, takie trzy same kwoty.
Tak.
A co my tu mamy? Uuu, pięć tysięcy.
Ładnie, wysoko.
dwadzieścia cztery.
No to bardziej realne.
A dwadzieścia cztery miałem na, na tym.
Zdarza... Było tak. Trafiłem.
Premierce.
Tak.
Ładnie, no. dwanaście. Znowu pięć tysięcy. dwanaście i dwadzieścia cztery. Czyli pustak jest.
To mamy niestety puste.
D E. Na rozgrzewkę było.
Dobra. Tak, na rozgrzewkę.
<laughs> Wstęp zaczęte.
Drapak rozgrzany, dobrze. To teraz zobaczymy, coś tutaj u mnie kryje. No ja zaczynam trochę grubiej, od dwadzieścia pięć tysięcy.
Uuu.
dwanaście złotych.
Ja myślę, że jakby na dwanaście było.
pięć tysięcy. Do tego dwa złote. Złotówka. No tutaj to już po... wszystko dali inne, także tutaj pusto.
Ojej. Ale zobacz, nawet tej złotówy nie ma, nie?
No.
To teraz co? Super trzynastki jadą, tak?
Tak.
Dobrze, ja mam numer sześćdziesiąty pierwszy.
I zobaczymy, czy ta zdrapka nadal nas lubi.
czterdzieści sześć, czternaście, szesnaście.
Blisko, blisko.
Matka nasze liczby.
No.
czterdzieści, dwanaście. Wszystko tak.
Ale jest i trzynastka.
Jest trzynastka. Z numerkiem, kochani, sześćdziesiąt jeden.
Jest i trzynastka.
Trzynastka daje na pewno dwa. Tak jest, dwa złote, ale jest.
No, już jest jakiś początek.
Coś mamy, jest dobrze.
Dobrze, teraz kolejna super trzynastka z numerem sześćdziesiątym.
Teraz Mario poszaleje.
I co mi tutaj się pokaże? trzydzieści sześć, siedemnaście, czterdzieści, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt siedem i dwadzieścia siedem.
I jest.
No tutaj pusto.
Nie, dwunastki, trzynastki też nas lubią. My często tak mieliśmy wygrane w nich, nie?
To prawda.
Mniej. Teraz ja mam, to są po kolei chyba to zdrapki. Numer pięćdziesiąt dziewięć, no.
No chyba jakoś tak.
Już nie, niekoniecznie.
Jest trzynaście, Mariusz, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, osiemnaście, trzydzieści osiem i trzydzieści pięć. I co? Też dwa? Pewnie tak. Nie, cztery.
Tym razem cztery.
O, ładnie. <laughs>
No dobrze. Moja zdrapeczka z numerem siedemdziesiątym ósmym.
Mhm.
I mamy pięćdziesiąt dziewięć, trzynaście.
Jest!
No, mówiliśmy, ta zdrapka faktycznie chyba nas lubi.
Brawo! Jedno osoba. No.
pięćdziesiąt jeden, trzydzieści pięć
Nawet czasami drapiemy po, poza kamerą, czasami sobie tak od czasu do czasu i też nam daje.
i mamy tu F F, czyli dwójeczkę.
No i fajnie. Jest coś. Dobrze, dobrze. Teraz mamy super siódemeczkę. Ja mam z numerkiem osiem osiem. Może troszeczkę niżej. O, tak.
A czy siódemka też nas jeszcze lubi?
Nie wiem. Dwa, trzy, sześć, pięć, cztery, osiem i dziewięć. No pierwsza nie lubi. <laughs> Pierwsza nas nie lubi.
No, całościowo się liczy.
Tak.
Zobaczymy wobec tego, czy osiemdziesiąty siódmy numer się tutaj jakoś spisze lepiej. Mamy dwójkę, ósemkę, dziewiątkę, czwórkę, trójkę, szóstkę oraz piątkę.
Hmm.
Hmm.
Ciekawe.
Czyżby siódemka miała przegrać tak z kretesem?
No i moja ostatnia super siódemka, tu jest numer jedenasty. I szukamy. Przepraszamy za te hałasy, ale okno otwarte, bo gorąco. osiem, sześć, dwa, cztery, dziewięć, pięć i trzy. No to teraz ty, Mario, na pewno już będziesz miał, bo musi w końcu wpaść.
No, czy, czy super siódemka uratuje honor? Zdrapka jest z numerem dwunastym. I mamy piątkę, ósemkę, czwórkę, trójkę, dwójkę, szóstkę oraz dziewiątkę.
Niestety.
No niestety, w tym pojedynku zwycięzca okazał się tylko jeden.
A u mnie dwie i to akurat trzynastki.
Znaczy, no, znaczy jeden zwycięzca, super trzynastka, no.
Tak, tak.
Dała nam w sumie trzy wygrane.
Czyli ja mam cztery, kochani, i mam dwa, to jest sześć,
I do tego jeszcze dwójeczka.
osiem. osiem na dziewiętnaście, tak to było?
No, osiemnaście.
osiemnaście to było?
Tak.
Aha, osiemnaście. No to połowa, tak? Prawie tak.
No.
No. No to dobrze, chociaż coś, jest połowa.
Także super trzynastka widać.
Lubi nas. A chociaż tutaj były zdrapki prawie po kolei, ale nie wszystkie, no. Ale fajnie. Mamy, <laughs> mamy coś, mamy coś. Mamy osiem złotych. Będziemy to mnożyć, kochani. Także dziękuję, kochani, dziękujemy bardzo.
Że jesteście zawsze z nami, za to, że nas oglądacie. Jest to przyjemne dla nas. No i zapraszamy Was na kolejne nasze zdrapeczki, nasze zdrapanki, drapanki, <laughs> różne takie.
Kolejne odcinki już niebawem. Do zobaczenia.
Tak. Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa.